Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj trochę pada. No, gdzieniegdzie podobno są ewakuacje i R C B, Rządowe Centrum Bezpieczeństwa, ostrzegało, aby zrobić plecaki ewakuacyjne. Dlatego też zapraszam na dziesiąte spotkanie leśnych ludzi, gdzie takie plecaki będziemy analizować. Ale dzisiaj nie będzie o plecakach ewakuacyjnych. Zobaczcie, jak orzechy obrodziły w tym roku. Super, super. Dzisiaj będzie o nożach i o nożu Case. Oczywiście marka ze Stanów Zjednoczonych, która swoją historię zaczyna w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku, kiedy to czterech braci Case, między innymi William Russell, zaczynali sprzedawać sztućce z pociągów, wyobraźcie sobie. William Russell miał syna Johna Case'a, który to założył słynną już amerykańską markę Case Knife w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku, jak już wspomniałem. Natomiast inicjały ojca, czyli W R William Russell, widnieją w nazwie tej marki. Firma zaczęła swoją działalność w Portland w Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej.
Oczywiście Case ma różne noże w swojej ofercie, jest ich bardzo wiele. Są mniej bądź bardziej klasyczne, mniej bądź bardziej przypominają te stare traperskie noże, te noże dziadkowe. Pewnie ktoś, kto miał to, to wie, o czym mówię. Natomiast są piękne, są z takim typowym amerykańskim sznytem. Natomiast są też noże właśnie tak zwane workery, czyli po prostu zwyczajnie robole. Noże robocze. Natomiast w mojej opinii ma kilka pięknych modeli oprawionych w poroże, czy na przykład w srebro.
W tysiąc dziewięćset piątym roku firma została przeniesiona do Pensylwanii, gdzie istnieje do dzisiaj, a dzisiaj jest własnością koncernu Zippo, zna-, znanego chyba przez Was zapalniczek Zippo. Firma w trakcie pierwszej wojny światowej zasłynęła z dwóch modeli noża. M trzy to był taki typowy bagnet i W czterdzieści dwa Stiletto, też nóż bojowy typowo do zadań wojskowych, ale też można znaleźć te noże na przykład
podczas misji Apollo. Przy czym są to e, takie duże noże, które astronauci zabrali ze sobą na pokład. A ja zbieram dalej orzechy.
Jaki wybrałem dla siebie, to jest American Workman, czyli robotnik, Sod Buster. Tak się ten nóż nazywa. Długość całkowita po złożeniu to jest ponad jedenaście centymetrów. Długość ostrza to jest dziewięć i cztery centymetra. Waga niecałe sto gram i wykonany jest ze stali węglowej dziesięć dziewięćdziesiąt pięć. Dlaczego taki nóż? Bo chciałem wypróbować tę właśnie stal węglową. Zobaczcie, jak się już ładnie patynuje podczas używania. Noże Case są bez klasycznej śruby pivota, tak jak B A C sto dziesięć, i są oparte o mosiężne nity. Wewnątrz tutaj mamy mosiężne linersy. Nóż ma blokadę slip joint i fajnie zakrzywioną ergonomicznie rękojeść, dzięki czemu doskonale leży w dłoni, zwłaszcza jak ktoś ma dużą dłoń i potrzebuje dużego, potrzebuje dużego scyzoryka czy dużego noża składanego. A resztę pokażę Państwu za moment, jak ten nóż pracuje.
Taki mały patyczek poskrobiemy. Dochodzimy do suchego, czyli możemy to teoretycznie zapalić.
No i zobaczmy, czy taka dusza drewniana nam się zapali. No proszę bardzo.
Czyli innymi słowy, nawet jeżeli w taką pogodę jak dzisiaj chcemy sobie poćwiczyć rozpalanie ognia, to warto znaleźć mokrą gałąź, nawet jabłoni, która jest, leży ułamana, i po prostu ćwiczyć.
Nie poskrobałem.
To nie jest świerk, to nie jest brzoza, żeby się to ładnie paliło, to jest jabłoń.
Dodatkowo atutem tego noża jest to, że ciężko go będzie zgubić, a łatwo znaleźć dzięki kolorowi rękojeści. Posłuchajcie Państwo, jak pięknie deszcz mi będzie wtórował podczas narracji. Wracając do noży czy scyzoryków Case, no każda, każdy kraj ma jakiś swój scyzoryk bądź nóż składany. Takim synonimem polskiego noża składanego był Gerlach, teraz niby Oskard, ale chyba jakość troszkę się zmieniła. W Szwajcarii jest Victorinox, we Francji Opinel, w Portugalii scyzoryki M A M, a w Stanach Zjednoczonych właśnie Case'y. Oczywiście nie możemy porównać Case'a do e, Bucka sto dziesięć na przykład, czy Bucka sto dwanaście Ranger. No to zupełnie inna klasa. Scyzoryki Case to były takie scyzoryki, które każdy chłop, tak kolokwialnie mówiąc, nosił w portkach. Nosił w portkach do pracy, nosił w portkach do tego, żeby sobie zrobić jedzenie. Dokładnie tak jak francuscy pasterze, czy portugalscy, czy hiszpańscy używali scyzoryków M A M do przygotowania sobie posiłku, do ukrojenia sera i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A w Polsce, no w Polsce była komuna, byli elektrycy, mechanicy, którzy używali Gerlacha, czasami też wojskowi, bo nie było nic innego na, na rynku. Co do Victorinoxa, no to jest już zupełnie inna klasa. Szwajcaria nie ucierpiała w drugiej wojnie światowej, wręcz przeciwnie, wzbogaciła się na państwach, które na niej ucierpiały. Zawsze była krajem neutralnym, a jej marka Victorinox znana jest na całym świecie i też jest na wyposażeniu armii między innymi szwajcarskiej, jako noże oficerskie czy żołnierskie. Historię możecie sobie zobaczyć w moim odrębnym materiale. Natomiast też no, są to scyzoryki, które są dawane na przykład w prezencie prezydentom Stanów Zjednoczonych, też były w kosmosie. No ale tutaj Case niczym nie odbiega od Victorinoxa, też był w kosmosie. Pamiętajcie, szan-, i to w misji Apollo trzynaście na przykład. Pamiętajcie, szanowni państwo, żeby dbać o ten nóż i po takich spożywczych rzeczach będzie się wam patynował, nie martwcie się tym. Możecie go umyć, możecie go natrzeć olejem, najlepiej oliwą z oliwek i a, w ten sposób o niego dbać. Ja o swoje noże nie dbam, e, ja swoich noży używam, ja lubię tę patynę na głowniach ze stali węglowych, no ale nie wszyscy są tacy jak ja. Pamiętajcie o tym, żeby konserwować noże.
Na ognisko też się nada.
Można zastrugać kijek od kiełbasy całkiem spokojnie. Można także zrobić śledzia do namiotu i pewnie zawieszkę pod kociołek też będzie można zrobić bez żadnego problemu. Da się, da się. Bardzo się cieszę, że są takie firmy jak Workstyle kropka p l, które chcą wprowadzić na polski rynek fajny produkt. Tak jak powiedziałem wcześniej i pokazałem Państwu na ekranie monitora komputera, że nie tylko ten nóż jest dostępny, bo są dostępne <clears throat> nawet takie maleńkie dzieła sztuki, które widziałem, trzymałem w ręku i rzeczywiście robią wrażenie. Zresztą Case słynie z dokładności wykonania swoich noży i Case słynie przede wszystkim z tego, że ich noże są niezawodne. Dlaczego niezawodne? Bo nawet jak ci się ten nóż rozklepie w jakikolwiek sposób, to bierzesz dwie deseczki, młotek i ten nóż działa bez zarzutów. Dokładnie tak jak Bach sto dziesięć. Cóż, to wszystko na dzisiaj na moim kanale. Idziemy popatrzeć, w jaki sposób przebiega proces ewakuacji w Polsce. Dziękuję, że byliście ze mną. Zostańcie w duchu i zapraszam na dziesiąte spotkanie Leśnych Ludzi, aby nauczyć się ewakuować właśnie.